Cześć, tu Isia z wylewane obrazy kropka p l i dzisiaj będę wylewać Dutch Pura na czarnym tle. Do tego mam mieszankę niebieskich, magenta, biały, Amsterdamu, to jest Renesans Colours, Iridescent Blue Green P B O Studio i Iridescent Gold również P B O Studio. Moja mieszanka do czarnego to trzy części farby, jedna część kleju, jedna część wody, mierzone w mililitrach, żeby nie było, bo to trochę inna waga niż w gramach. To jest mój czarny. Te są zmieszane z Floetrolem i z lekkim dodatkiem Renesans Pouring Medium, co spowoduje, że niebieski i magenta, pomimo tego, że są kolorami matowymi, będą wysychały na troszeczkę bardziej świecąco, co da fajny kontrast od czarnego, który jest zupełnie matowy. No dobra, to przygotuję teraz moje podobrazie, notabene trzydzieści na czterdzieści centymetrów. Wyleję go na czarno i zaraz do Was wracam. Ok, mam wylany czarny kolor i teraz zastanawiam się, jak ułożę moje przepiękne farby. Może po prostu po kolei. Biały Amsterdamu ma to do siebie, że bardzo robi piękne wzory. Zaraz zobaczymy, czy coś mi się uda zrobić. I na sam koniec czarny z jednej i z drugiej strony. Nie ma kolorów. Piękne. Nawet jakieś komórki się pojawiają. Szybciusieńko opalę, żeby poszły bąble powietrza. U, tu już zaczyna cieknąć. Dobra, lecimy. Tak, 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 dobra. Super, ale ja tu w ogóle nie widzę kolorów. Znaczy widzę, ale jest ich tak tragicznie mało. No, zaraz zobaczymy, co się stanie, jak opalę. Czarny na razie zeżarł wszystko.
No, wiecie co? Wychodzi. Tu wychodzi złoto, tu wychodzą niebieskie, tu coś wychodzi. Rozdmucham to, bo mi się wydaje, że tu może być coś fajnego. Dobra. Włosy schowane. Fartuch przy ciele. Co byśmy znowu nie robili swipe'a. No i zrobiłam swipe'a, ale na czarnym. No patrzcie, wyglądało się, że to jest tyle kolorów i takie jasne. No tu to jest piękne. To mi się w ogóle nie podoba, bo tu nic nie ma. To jest bardzo piękne, to jest straszliwie ciemne. To jest prześliczne. To może iść. Ciekawe, co jest tutaj. Za mało białego i za mało niebieskiego. Już widzę, że mój czarny, ten, który wylałam, niby jest dobry, ale jest za gęsty. Więc ja go po prostu rozcieńczę. To akurat nie jest problemem. Zresztą problem polega na tym, że ja nie wiem, jak to wyschnie. Wiem, że ten niebieski może zniknąć. Patrzcie, w ogóle tutaj w ogóle nie ma magenty. Ten biały też tak jakoś dziwnie przepadł. Ja po prostu to... Znaczy to, to, są, to jest bardzo ciekawe. Bardzo fajne, tylko się po prostu boję, że to wyschnie jak jedna wielka ciemna masa. I to jest ten problem. Ciemna masa nie jest dobra. No dobra, w połowie nagrywania wyłączył mi się telefon. Super. Nie wiem, co z tego wyjdzie. Jak widzicie, usunęłam tą część. Pozwoliło mi to na zastanowienie się, co z tym fantem zrobić. I doszłam do wniosku, że ja spróbuję dorobić tutaj małą kropkę i ją wylać w tym kierunku, z tym, że będzie ona o wiele jaśniejsza, taka, żeby była podobna do tej. Czyli dużo złota, mało niebieskiego, no ale trochę musi być. Trochę niebieskiego. Czyli dużo ja- tych jaśniejszych kolorów.
Nagle się okaże, że tego koloru jest nie wiadomo ile, cały ten fragment będzie kolorowy, ale to nic. I jeszcze trochę białego na samą górę. To jest tak ciemne, że biały nie zaszkodzi. Opalę to na wszelki wypadek. Bąbelki powietrza były. Tu jeszcze dam naokoło czarnego. Śmiejcie się. Albo i nie. Czarny z tej strony. A z tej strony też może trochę być. I zobaczymy, czy cokolwiek da się z tego uratować. A jak nie, no to farb mam dużo. I teraz wszystko w tą stronę, a może jednak najpierw opalę. I lecimy. I powiem tak, całość miała wyglądać w ten sposób, ale żeby to była moja miłość mojego życia, to nie powiem. Teraz będę naprawiać. Czyli spróbuję trochę... Tu widzę farbę, trochę spróbuję ją przesunąć, żeby tą czarną dziurę coś z nią zrobić. To jest bardzo piękne, straszliwie ciemne, ale naprawdę to jest z bliska, w tym świetle to jest piękne. Tylko dlaczego takie czarne? Dobra, zostawiam. Zobaczymy, jak wyschnie. I jak oglądam teraz to zbliżenie, to wydaje się, że ten obrazek tak naprawdę jest bardzo jasny. Ale w rzeczywistości wcale taki nie był. Może oprócz tego rogu, który dolewałam potem. Była to ciemna masa i naprawdę bałam się, że wyschnie to na ciemność. Więc decyzja dla mnie była tylko jedna. Ściągnąć całą farbę i powtórzyć w innym terminie.
Wiecie co, nadchodzą takie momenty, kiedy jeżeli podoba Ci się tylko mały fragment, a reszta jest delikatnie mówiąc do kitu, to się bierze dużą szpachelkę i to się po prostu niszczy. Więc to nie jest to, to mi się nie podoba. Będę wylewać jeszcze raz, ale to już jutro. No dobra. Biorę i ciągnę. Raz i dwa. I nie ma problemu. Dajcie mi znać w komentarzach, kiedy podejmujecie decyzję, że to jest ten moment, kiedy się poddajecie, kiedy przestajecie wylewać. Czy to jest jak jeszcze obraz jest mokry, czy może dopiero po wyschnięciu. Na górze znajdziecie link do moich innych Dutch pourów, a na dole wideo, które YouTube myśli, że jest dla Was najlepsze. Jeżeli podobał się Wam ten odcinek, dajcie kciuka w górę i subskrybujcie, żeby nie uciekł Wam kolejny. Do zobaczenia w następnym odcinku.